Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym haulu lumpeksowym. Kochani, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Projekt 360. Kurde, coś mi się ta koszula tak rozchodzi jakoś. Nie wiem dlaczego. Dobra. I dzisiejszy element przymocowałam tutaj w tym miejscu. Mam dwie pary nowych butów, ale pokażę je, jak będę tutaj pokazywała konkretne stylizacje, dlatego że akurat nie zapomnę. Nie zapomnę na pewno o tych butach. Moi drodzy, jako pierwsza stylizacja, którą mam na sobie, nowością jest u mnie koszula, nowością jest u mnie również spódnica, opaska też jest nowa, wszystko <laughs> nowe. Więc tak, niech Wam się wyświetli ta moja stylizacja i powiem Wam, że bardzo mi się ta spódnica podoba. Nie przepadam tak ogólnie rzecz biorąc za różowym kolorem, ale no nie, co widać na załączonym obrazku, plecie głupoty. Chodzi o to, że w takich, wiecie, minimalnych powiedzmy ilościach, chociaż w tej stylizacji zaszalałam. To jest bardzo szalona stylizacja, ponieważ mam tutaj i spódnicę różową, i kozaki różowe, więc to jest takie szaleństwo, ale wiecie co, to tak ładnie się wszystko skomponowało. Nie chciałam tutaj sobie oddzielać, jakby dodawać innego koloru, też żadnych białych absolutnie butów. Jakoś tak fajnie się to zgrało i ta spódnica stała się taka jakby dłuższa przez to, że te kozaki są w bardzo podobnym odcieniu. Koszula też jest rewelacyjna. Ja specjalnie, słuchajcie, nie wywijam sobie w ten sposób mankietów, bo mogę. Dlatego, że chcę, żeby były takie długie, za długie, przedłużone, takie, chciałam powiedzieć puszyste, nie? <laughs> Co ja plotę za bzdury. Takie po prostu oversize'owe to, żeby było takie luźne, takie trochę, jak to kurczę nazwać, no nie, no nie powiem ala dresowe. Ale wiecie, tak żebym czuła się komfortowo, o, w tej stylizacji. Może prosto już bez żadnych takich tłumaczeń Wam to powiem. Moi kochani, więc tak, spódnicę kupiłam sobie w Ubieram, tak, a koszulę kupiłam sobie w Tania Odzież Retro, czyli te dwa sklepy, ale ostatnio przez to, że pracuję, to teraz zajeżdżam sobie do sklepów po południu, grubo po południu, czasem na przykład godzinę przed zamknięciem sklepu, więc już teraz totalnie nie mam czasu na zakupy, a mimo wszystko i tak przepiękne rzeczy znajduję, także chyba to u mnie nie ma większego znaczenia. Teraz pokażę Wam kolejne rzeczy.
Więc, kochani, szlafrok. Tu mam jeszcze torebkę nową, ale zacznę od szlafroka. Szlafrok w bardzo ładnych kolorach. Dużo jest tutaj też zieleni. Ona jest tak w przepiękny sposób zaakcentowana. Ja Wam już mówiłam, że na szlafroki poluję od bardzo dawna. Jak ktoś jest tutaj ze mną jakiś czas, znaczy dłużej, to wie, że szlafroki noszę jako płaszcze, na przykład wiosną. Jak znajdę jakiś grubszy, to i zimą. Tak, szlafroki są u mnie płaszczami. Wiecie co? Mam trochę katar. Tego może nie widać, bo mam trochę pudru. Ale ogólnie jestem przeziębiona. Przepraszam, jeżeli będę, wiecie, tutaj Wam nosem ciągać czy coś takiego, ale rozłożyło mnie. Może tego nie widać, ale jestem chora. Ale się nie poddaję i nagrywam i tyle. Dobra, i muszę Wam wszystko dzisiaj pokazać. Także mój szlafrok z tyłu tak się prezentuje. Kochani, i zobaczcie, to jest ten taki bardzo stary szlafrok, bardzo, bardzo stary. On jest z tych takich pikowanych, śliskich. Moja babcia miała taki szlafrok. No i bardzo dobrze, szkoda, że tych szlafroków mi nie zostawiła, bo ja bym wszystkie naprawdę teraz z miłą chęcią nosiła. Ja otwieram wręcz ramiona na te wszystkie szlafroki. We wcześniejszym filmie, jakoś niedawno, przedostatni film, chyba był taki szlafrok zielony, tak? To był chyba przedostatni film. No grunt, że ostatni szlafrok, jaki Wam pokazywałam, to był taki puszysty, puchaty. Ktoś napisał w komentarzu, że myślał, że to jest rzeczywiście płaszcz, taki futrzak. A tu widzicie takie zaskoczenie i to jest jednak szlafrok. I teraz jeszcze nowością jest u mnie taka torebka. Dorobiłam sobie tutaj oczywiście dziurkę w pasku, bo jest to nie na mój obwód, jeżeli chodzi o talię, ale nie ma problemu, dodatkowa dziurka, można sobie wszędzie w takim pasku dorobić. Lubię takie torebki. Kiedyś miałam czerwoną, czarną, już ich nie mam, bo one się gdzieś zniszczyły. Teraz akurat mam zieloną, to jest jedyna taka torebka, którą posiadam w tym momencie. No i ona gdzieś tutaj stanowi taką ozdobę w tej stylizacji, to na pewno. I też już nie musiałam żadnego innego paska zakładać, bo jednak ten szlafrok jest taki oversize'owy. Natomiast też on dobrze będzie wyglądał jako taki rozpięty, czyli bardziej na luzie. Kochani, miałam nie kupować swetrów. No, czekajcie chwilę, dobra. Kochani, miałam nie kupować swetrów, ale to wszystko zależy. To wszystko zależy od koloru, od kształtu, od swetra. Po prostu od swetra. Ten sweterek tak bardzo mi się spodobał. On jest taki porządny i ma przepiękny kolor, taki bliżej mi nieokreślony. To jest taki oliwkowo-żółty, taki no naprawdę na żywo dość trudny do określenia, ale bardzo mi się podoba i nie wiem, coś tak bardzo spodobało mi się w tym swetrze, że jak go w sklepie zobaczyłam, to stwierdziłam, że jest rewelacyjny. Z tyłu tak się prezentuje, więc bardzo dobrze się w nim czuję. Stylizacja jest z tym swetrem bardzo prosta, więc tylko czarne dodatki i jeszcze na koniec założyłam sobie na przykład etolę. Więc to jest taki mój zestaw na przedwiośnie, bez żadnej odzieży wierzchniej, tylko sobie zarzucę taką właśnie etolę na sweter i tak planuję ten sweter sobie właśnie wystylizować. I tak planuję właśnie ten sweter ubierać. Albo bez tej etoli, jak będzie trochę już cieplej. Kochani, kolejna rzecz to jest taki blazer kolorowy i mamy tutaj kawałek zamka. Dosłownie taki krótki fragment, więc jakby po całości się nie zapnę w tym. Już kombinowałam sobie, żeby to jakoś tak przełożyć i założyć pasek, ale nie widzielibyście wówczas formy, jaką ta rzecz ma. Tylko bardzo mi zależało właśnie na tym, żeby ten kawałek zamka Wam pokazać, dlatego już tutaj paska nie ubierałam. Z tyłu ta rzecz tak się prezentuje. To jest taki głównie no, kolor czerwony z kobaltowym. I jeszcze tutaj mamy biały oczywiście, ale no, rzuca się mocno kobalt i czerwień. No i gdzieś ta rzecz mi się podoba. Po prostu jest taka do może ciekawych nawet stylizacji, takich bardziej ciekawych, bo tutaj taka dość prosta stylizacja, ale tak myślę sobie, że można tutaj jeszcze coś bardziej takiego szalonego sobie stworzyć. Na pewno z tym jakoś pokombinuję i zobaczę, co z tego wyjdzie. A i marka to jest Atmosphere, rozmiar 44. Powoli zbliżam się do swoich pereł. Jako pierwsza taka sukienka, już gdzieś ona pojawiła się na moim Instagramie w relacji, tak szybciutko tylko była pokazana, dlatego że ja tak się bardzo ucieszyłam z tej sukienki i kojarzy mi się z marką Chanel, z czymś takim bardzo eleganckim i wyświetli Wam się stylizacja z nowymi butami, to jako pierwsza, więc takie totalnie do mnie niepodobne buty, czyli bardzo niskie, jak kapcie. Ja nawet chyba nie wiem, ja nie umiem w nich chodzić. Naprawdę ja nie umiem w nich chodzić, ja jestem tak przyzwyczajona do wysokich butów, że dla mnie założenie takich niskich to jest wyzwanie w tym momencie, wiecie? Naprawdę, możecie mi wierzyć, tak naprawdę jest. I tutaj te buty jakby są taką całością z tą sukienką, tworzy się bardzo taki elegancki zestaw. Kurczę, wszystko się mi przyczepia do tej sukienki, bo ona jest z wełną, ale jest przepiękna. Ja ją zwężałam, kochani, ja ją zwężałam po całości, dlatego że ona była przyszeroka na mnie. Nie wiem nawet, jaki to jest rozmiar, bo nie ma metki, ale w środku jest też taka satynowa podszewka, czyli satynowa dusza. Sukienka jest rewelacyjna. I teraz jeszcze, kochani, wyświetli Wam się stylizacja z wyższymi szpilkami, czyli musiałam sprawdzić, jak to <laughs> będzie wyglądało, więc niekoniecznie nastawiam się na te niskie, które kupiłam, dlatego że muszę się do nich przekonać, ale tak dla bezpieczeństwa nagrałam sobie jeszcze z wyższymi szpilkami właśnie stylizację. Kochani, to jest kolor taki kremowy. Sukienka jest zapinana na zamek, bardzo, bardzo elegancka, podoba mi się niesamowicie. I to jest taka moja, powiedzmy, mała czarna, mała kremowa, <laughs> tak bym ją nazwała. Dobra, i teraz Wam pokażę buty.
Już wiem, czemu wszystko się do tej sukienki przyczepia, bo za chwilę będę Wam pokazywała wielkiego futrzaka. No i to stąd na niej takie jakieś pyłki. Kochani, pokazuję jeden but, bo łatwiej mi będzie tutaj po prostu ten but, kurczę, pokazać. Wszystko przyczepia do tych rzeczy. Więc tak, coś takiego, bardzo niskie, zobaczcie, na takim, o Jezu, taka kaczuszka. Taka kaczuszka po prostu. I też takie, to nie jest biały, to jest taki bardziej kremowy, ale może w podobnym odcieniu jak ta sukienka, ale nie w identycznym. Więc takie butki, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz, kochani, futrzak sztuczny i taki panterkowy trochę, można powiedzieć. Różne takie kolory i w tym momencie, jak powiem Wam, że po filmie tego futrzaka już chowam. Gdzieś w takim już futrzaku, futrzysku chciałam powiedzieć, w takim wielkim futrze już nie będę chodziła, bo jest za ciepło. Nie przewiduję jakichś takich zmian drastycznych pogodowych, jeżeli minusowe temperatury są, to w nocy. W nocy śpię, no, dlatego chowam już tego futrzaka po filmie. Jest mega ciężki. Z tyłu tak się prezentuje. Mam fioła na punkcie futerek przeróżnych. I dzisiaj będzie perła nad perłami, jeżeli chodzi właśnie o futrzaka. Natomiast gdzieś w takich odcieniach też futerka lubię. Ja po prostu je tak wyszukuję sobie i w sklepie staram się je naprawdę przejrzeć, bo po prostu nie chcę brać wszystkich, które widzę, <laughs> dlatego że one zajmują bardzo dużo miejsca w szafie. Kolejna stylizacja składa się z dwóch składników. To jest pierwszy składnik, czyli spodnie wpadające w pomarańcz, ale to nie jest taki do końca pomarańcz, bo on jest gdzieś taki przydymiony trochę, tak bym powiedziała. Spodnie szerokie. Zaakcentowałam sobie na włosach pomarańcz też, czyli założyłam taką większą gumkę do włosów po to, żeby też jakby więcej było tego pomarańczu w stylizacji. Z tyłu tak się te spodnie prezentują, więc to jest taka wersja szersza. Słuchajcie, tutaj mam, widzę coś, a to do wycięcia, taka nitka jest zaciągnięta. I tutaj jest jakaś malutka skaza, coś będę musiała z tym zrobić, bo to wygląda jak plama brudna, ale coś tutaj się zadziało z tymi spodniami. Natomiast ja to widziałam w sklepie, mimo wszystko je kupiłam, bo bardzo mi się spodobały i stwierdziłam, że chciałabym z nimi trochę pokombinować. I do tych spodni założyłam taką nową koszulę, bluzko koszulę można powiedzieć. Takiej jeszcze nie miałam w swojej garderobie, już teraz mam w tym kolorze, bo ogólnie rzecz biorąc mam taką białą. Więc kształt tej koszuli jest bardzo fajny. Z tyłu są guziki. Ja zawsze zapinam sobie do pewnego momentu, żeby przełożyć to przez głowę i po prostu resztę sobie dopinam. Mamy też przy mankietach jeden guziczek, szkoda, że nie ma ich więcej, nie jest mankiet taki trochę przedłużony, ale ogólnie kolor taki szałwiowy, taki delikatna, bardzo delikatna mięta i połączyłam ją sobie z takim pomarańczem, z takim trochę szaleństwem. No i powiem Wam szczerze, że jeszcze tak sobie myślałam, że do tego pomarańczu czerń wygląda rewelacyjnie z takim odcieniem. Natomiast chciałam tutaj właśnie spróbować czegoś innego.
Kolejny futrzaczek, także jeżeli chodzi o futerka, to jestem obkupiona na przyszły rok potąd. Tym razem takie cudo, ale to też jest perełka, ale będę miała jeszcze jedną perełkę. To też bardzo futerko mi się podoba, jest przecudowne. Zielono-szare, więc też założyłam sobie na tamte pomarańczowe spodnie i tą szałwiową bluzkę, szałwiową, szałową. Kochani, więc to futerko jeszcze mogę założyć, bo ono jest takie krótsze i jeszcze gdzieś tutaj mam zamiar je sobie ubrać. Boże, jak ono się przyciąga z tymi zielonymi tutaj kolorami, już nie mogę, normalnie tylko tam bym zerkała. Z tyłu tak się prezentuje, jest naprawdę śliczne, sztuczne, sztuczne, śliczne i naprawdę jestem zadowolona. Ja, słuchajcie, uwielbiam. Uwielbiam futrzaki. Teraz, kochani, moja perełka. Zobaczcie, ostatnio Wam mówiłam, że bardzo bym chciała, nie wiem czy pamiętacie, znaleźć kolorowe futerko. Żółte, różowe, wszystkie kolory najlepiej. I trafiło mi się takie niebieskie, przepiękne. Szalona stylizacja, niech ona Wam się wyświetli. I powiem Wam tak szczerze, że jestem zachwycona. Wyprałam je w płynie, tak pięknie pachnie i dodatkowo wysuszyłam je sobie w elektrycznej suszarce, przez co stało się tak mięciutkie jak baranek. Jest naprawdę śliczne, oczywiście oversize'owe. Trochę dusza jest tutaj gdzieniegdzie zniszczona, mam jakieś takie dziurki, ale tego nie widać. Ja w ogóle na to w tym momencie nie zwracam uwagi, tak jak zawsze zerkam w duszę, tak tutaj w przypadku tego futra, no to ono tak skradło moje serce, że już nie interesuje, co tam jest w środku. Także, kochani, no jestem bardzo zadowolona. I takie cuda tylko w lumpeksie. Teraz jeszcze mam zamiar założyć to futerko, dlatego że konkretnie w tej stylizacji, która Wam się wyświetliła, tylko tak, no pasują mi tutaj te pomarańczowe kozaki i gdzieś one mi się bardzo podobają z tym niebieskim kolorem. Przez to, bo je można też wystylizować tak na cukierkowo. Natomiast ja tutaj dodałam charakteru temu futrzaczkowi. Tylko moje kozaki pomarańczowe są jeszcze nienaprawione, wiecie, bo ja nie mam czasu jechać do szewca, tego sama nie zrobię, bo to trzeba nowe te gwoździe, czy tam, no coś tam zamontować, to nie kwestia przyklejenia, bo tak jakby to było kwestia przyklejenia, to bym sama to zrobiła, nie mam czasu siedzieć i gwoździ, wiecie, wyginać i tak dalej. Niech zrobi to po prostu specjalista. No i tyle z mojej stylizacji, bo ja bym chciała konkretnie właśnie taki zestaw sobie założyć. No i teraz muszę naprawić buty, po prostu. Jakoś dużo różu u mnie ostatnio. <laughs> Co się dzieje? A właśnie, przypomniało mi się, że jeszcze nie było odcinka z różowym kolorem, bo nie było, co nie? Także trochę tych różowych rzeczy będę miała. Zobaczcie, taka sukienka, bardzo słodka. Z tyłu tak się prezentuje, ledwo się w niej zapięłam, kochani.
I też na Instagramie pokazywałam coś takiego, właśnie ten zestaw. I słuchajcie, te buty też są u mnie nowością i one są ogólnie rzecz biorąc specyficzne. Już nazwę to w ten sposób, żeby ładnie to brzmiało. Więc specyficzne buty, nie do wszystkiego, bo można zrobić sobie stylizację wiochę, taką naprawdę straszną, tak uważam. Natomiast tutaj nie wiem czemu, ale to się tak fajnie przyciąga. One ogólnie mi się kojarzą z marką Moschino. Boże, one kojarzą mi się ogólnie z marką Moschino. Tak w małym stopniu, bo gdzieś była kiedyś taka kolekcja właśnie z takimi cukierkowymi, ładnymi butami, które no, skradły moje serce. No te są dużo tańsze niż Moschino. Słuchajcie, ja zapłaciłam za te buty 12 zł. Jeżeli chcecie kupić sobie takie same, są jeszcze w trzech wersjach kolorystycznych, z tego co pamiętam, to one są na stronie sklepu Born to Be. Tak się ten sklep nazywa. I jeżeli ktoś będzie jeszcze, może źle powiedziałam, to znaczy może dobrze nie usłyszałyście, kochane moje, to napiszę w komentarzach jak coś, jak ktoś będzie pytał o ten sklep. Jest dużo tam teraz promocji, minus chyba 40%, szalone 40% trzeba wpisać. Mam nadzieję, że jeszcze ta promocja obowiązuje i można sobie naprawdę kupić bardzo tanie buty. A właśnie, na przykład tamte kupiłam sobie za 17 zł, więc jeżeli ktoś lubi takie retro klimaty, no to pędźcie tam na tę stronę tego sklepu i sobie kupcie. To nie jest żadna reklama, broń Boże, tego sklepu, słuchajcie, nie mam z nimi podpisanej żadnej umowy, <laughs> tylko mówię Wam jako butoholiczka, butomaniaczka taka, że tam są teraz fajne promocje. Ja ogólnie wiecie, że kocham buty i te wszystkie strony znam. Ja już po prostu wszystkie strony z butami przeleciałam, jak to się mówi. Dobra, i tak sobie widzicie ten zestaw zrobiłam. Specjalnie kupiłam taki kolor niebieski. Wiecie co, dzisiaj widziałam jak tego futrzaka, ale sobie myślę, o nie, bo to nie wiem, czy to dobrze by wyglądało, ale wiecie co, teraz tak sobie myślę, że kurczę, można by było tutaj pokombinować, tylko jakiś taki fajny składnik sobie jeszcze dodać, żeby to wyglądało właśnie tak jak od projektanta, a nie jak wiecie, <laughs> wieśniacko tak trochę. No i dobra, i ta sukienka już. I kochani, ostatnia sukienka na dzisiaj i ta bardzo mi się podoba, bo jest dla mnie idealna. Po prostu nic tutaj nie musiałam zwężać, no jest jak na mnie szyta, jak to się mówi, na miarę. Jest bawełniana, jest taka wygodna, fajnie się prasuje, co jest dla mnie ogromną zaletą. Ma przepiękne kolory, z tyłu tak się prezentuje. Nie byłabym sobą, gdybym pod taką sukienkę nie założyła jakiejś koszuli. No i tak też się zadziało, wybrałam kolor żółty, taki delikatny, kanarkowy. Myślałam o różu, ale później stwierdziłam, że jednak nie natchnęło mnie bardziej na ten żółty, ale założyłam różowe kozaki. Słuchajcie, one mimo wszystko, kiedyś w życiu bym nie założyła różowych kozaków, ale teraz mimo wszystko jakoś one mi się podobają. Są takie inne i naprawdę bardzo, bardzo mnie jakoś tak do siebie przekonały ten kolor.
Ale tak mówię, w nie za dużych ilościach. I powiem Wam szczerze, mogłabym takie kozaki mieć we wszystkich odcieniach, bo one się świetnie sprawdzają. No i tutaj do tej stylizacji też te kozaki sobie założyłam. Już nie chciałam zakładać takich szpilek, tylko pierwsze, co przyszło mi do głowy, to te właśnie buty, ale zobaczcie, tu jest dużo pięknej zieleni i też na przykład takie buty. No przeróżne, przeróżne, kochani. Dobrze, to wszystko. Tak, to wszystko w dzisiejszym filmie. Zawsze jak siedzę na tym fotelu, kochani, to jakoś tak te rzeczy źle mi się układają, bo on jest tak trochę wyprofilowany. Powinnam sobie taką poduszkę może pod plecy podłożyć, wtedy by to lepiej wyglądało, ale tak jest wygodniej, widzicie, tak jest na legata. <laughs> Tak jest po prostu lepiej. Nie, no ja legatem to nie jestem. Dobrze, moi kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Życzę oczywiście Wam wszystkiego najlepszego, to na pewno. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.